Siemka, ja jestem Adacho i witam was w trzecim i niestety już ostatnim odcinku openingu Booster Boxa z karcianki Dragon Ball Super Card Game. Jest to Booster Box, który widzieliście w ostatnich dwóch odcinkach. Jest to Booster Box Rise of the Unison Warrior. Dwie rzeczy, które powinniście wiedzieć na samym początku. Jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to o nich nie wiecie, ale jeśli oglądaliście dwa poprzednie odcinki z tego Booster Boxa i poprzednie odcinki na moim kanale, to wiecie, o czym chcę powiedzieć. Pierwsza sprawa, według mnie najważniejsza, to to, że te wszystkie odcinki, w ogóle fakt, że karcianka Dragon Ball Super Card Game pojawiła się u mnie na kanale, to jest tylko i wyłącznie zasługa sklepu LootQuest. Za uprzejmością sklepu LootQuest mam możliwość otwierania tych kart, pokazywać wam, jak karty wyglądają. Być może ktoś się zainteresuje na tyle grą, że zacznie grać. Ja graczem nie jestem, nie będę, nie dowiecie się u mnie żadnych nowinek na temat gry, także to jest ta druga rzecz, o której, o której chciałem powiedzieć. Jest to tylko miejsce dla osób, które lubią patrzeć, jak ktoś otwiera karty. Także zapraszam serdecznie na sklep LootQuest, jeśli chcecie sobie kupić taki booster box, albo pojedyncze boostery, albo nawet niekoniecznie z Dragon Ball Super Card Game, inne karcianki, gry, planszówki, naprawdę strategie, gadżety do gier, takie jak na przykład albumy do kart. Zaraz wam pokażę, żeby przypomnieć wam, jakie karty udało się zebrać ostatnio. O, dziękuję bardzo za suba, nie wiem, kto zostawił suba, ale to jest też dobrze, dobre przypomnienie do tego, że jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to to jest bardzo dobry moment, żeby to zrobić. Zobaczcie, co jeszcze dostałem. Kubeczek ze zmieniającym się Goku i zmieniającym się, w zasadzie logo się nie zmienia, ale jak się naleje tutaj gorącego napoju albo gorącego płynu, to Goku włącza Kaiokena, a smocze kule przywołują Shenlonga, także <laughs> dzięki wielkie, takie rzeczy również znajdziecie na sklepie LootQuest, a linki do sklepu LootQuest znajdziecie w opisie tego filmu, jak i w przypiętym komentarzu. Dobrze, czym się dzisiaj będziemy zajmować, to już na pewno wiecie. Przygotowałem sobie tutaj cztery koszulki, które, no cztery to jest dosyć mała liczba, ale ze względu na to, że zostało nam dosłownie osiem boosterków, nie jestem jakiejś dobrej myśli, nie liczę na to, że dostanę więcej kart niż te cztery, yy, które mógłbym włożyć do koszulek, także przygotowałem tylko cztery koszulki. No i jeszcze jedna sprawa jest taka, że faktycznie w tym boosterku, w tym booster boxie było dwadzieścia, były dwadzieścia cztery boostery, więc na trzy odcinki wyszłoby po osiem, ale ze względu na to, że LootQuest wysłał trzy dodatkowe boosterki, które mogłem wam dać w, w konkursie, ale tak jak mówię, niedługo na moim kanale będzie duży konkurs, także na pewno coś wygracie, to stwierdziłem, że otworzę je teraz, już nie będziemy się rozdrabniać. Na pewno wygranie jakieś karty też dostaną ode mnie. Tak czy siak, odkładam sobie tę kubkę na, na boczek. Najpierw zerkniemy sobie na to przypomnienie tego, co trafiłem w ostatnim odcinku. Taki tutaj mój, moja mała kolekcja. Niektóre karty tutaj w ogóle nie mają prawa bytu. Niektórzy kolekcjonerzy pewnie się zastanawiają, dlaczego na przykład włożyłem Common Vegetę. No mi się podoba. Prosta sprawa. Z tej karty jestem bardzo zadowolony. To jest karta, którą otworzyłem w booster boxie Saiyan Showdown. To były pierwsze odcinki z otwierania. S R jakiś Dark Broly. Proszę bardzo, mam jeszcze tę nieodpakowaną Videl, która była bonusikiem, tym topem do, do booster boxa. Ale przechodząc do tego, co mieliśmy ostatnio, to są te karty. Wszystko to, co tutaj jest, to jest już z Booster Boxa Rise of the Unison Warrior. W ostatnim odcinku otworzyliśmy tego pięknego Gotenksa, który według mnie jest jednym z najładniejszych artów w ogóle, które udało mi się trafić. Ten Frieza też jest wspaniały ze względu na to, że te złote elementy w ogóle w kartach S P R świetnie wyglądają. Także jeśli chodzi o karty S P R, to jeszcze syn Shenron wpadł, a reszta tutaj, które umieściłem, to są tylko karty S R. Także tyle, jeśli chodzi o poprzednie dwa odcinki. Miałem dużo szczęścia i kilka mi osób napisało, że mam naprawdę dużo szczęścia, jeśli chodzi o te boostery. No ale biorąc pod uwagę, że w pierwszych tych szesnastu, w zasadzie osiemnastu, bo szesnastu bezpośrednio boosterach z boxa, plus dwóch tych darmowych, o których wspomniałem, trafiłem dużo rzeczy, no to dzisiaj P Z mówił, że jego ojciec mówił, mierz wysoko, najwyżej się rozczarujesz. Ja dzisiaj nie mierzę wysoko. W ogóle a propos P Z, widzieliście nagranie, w którym on y, obrażony na jakichś tam dniach Ursynowa czy czegoś schodzi ze sceny? Nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, po prostu coś mu się nie spodobało i zszedł ze sceny, jak ktoś tam napisał, jak obrażona księżniczka. Nie w porządku zachowanie. Jiren, tutaj dużo kart się będzie oczywiście powtarzać, bo już to, to wszystko, co nie jest rzadkie, czyli karty common, raczej widzieliśmy. Ten Gohan już ostatnio dyskutowałem na temat jego zbyt dużego czoła, chociaż może nie jestem osobą, która powinna... Jest i gwiazda, obecnie największa gwiazda w Dragon Ballu, może obok Gohana. No dobrze, pamiętacie jak, jaka jest zasada? Na ostatnim miejscu zawsze jest... Yy... O, proszę bardzo. Wow, podoba mi się ta karta. To nie jest ostatnia karta, bo mam tutaj jeszcze żałosnego Dodorię, który jest kartą R, ale mam tutaj bardzo fajnego, podwójnego lidera. Co prawda to jest tylko karta uncommon, ale podoba mi się ten art. Nie wkładam go do koszulki, bo to jest syn Shenron, którego nie jestem jakimś wielkim fanem. W ogóle zobaczcie, tutaj jest sześć jakichś kul żółtych. To jest jakiś żółty kolor, nie rozumiem. Nie rozumiem, tak jak mówię, nie dowiecie się ode mnie żadnych rzeczy. Ja graczem nie jestem, nie byłem, nie będę. Ta karcianka jest dla mnie, nie powiem, że zbyt, zbyt skomplikowana, bo tak naprawdę na, na jej temat nie wiem nic, więc może bym po prostu się... Jak są ludzie, którzy w to potrafią grać, to jestem pewien, że też bym się nauczył grać, prawda? To jest tylko kwestia czasu, ale jakoś nieszczególnie mnie ona obchodzi, także... Chociaż widziałem, że niektórzy coś takiego robią, że w ten sposób jakoś karty przekładają. Widziałem na jakichś zagranicznych filmach, jak, jak ludzie w ten sposób jakoś otwierają i tak sobie w palce wkładają. Ja mówię, po co mam to wkładać w palce? Przecież mogę sobie rzucić na ziemię. Znowu jest ten piękny Vegito, który uważam, że nie zasługuje na to, żeby być tylko kartą common. Son Goku, wojownik, który przekroczył czas. To chyba Jiren. O Boże, oj, oj, oj. Nie jestem fanem tego, tego Goku. Dlaczego tutaj nie ma w ogóle napisanego, że to jest Super Saiyan trzy Goku? Co? Przecież to jest Super Saiyan trzy Goku. To jest chyba kwestia tego, że to jest y, stara kolekcja, tak jak mówiłem ostatnio i w, w tych starych kolekcjach po prostu jeszcze tego nie ma. Nie wspomniałem o tym w dzisiejszym filmie, ale mówiłem o tym wcześniej. To jest dodruk, czyli druga edycja. Też ktoś mi napisał w komentarzu, że ze względu na to, że to jest stara kolekcja, nic tutaj ciekawego nie było, ze względu na to, że to jest stara kolekcja, bo to jest kolekcja B T dziesięć, chociażby Saiyan Showdown było B T piętnaście, czyli jakby wyższy numer to już jest jakby nowsza kolekcja. Nie wiem, jaka jest teraz najnowsza, jak ona się nazywa, jaki to jest numerek, no ale Rise of the Unison Warrior to jest jedna ze starszych kolekcji.
Więc jakby jest mniejsza szansa na to, że trafię tutaj coś jakiegoś bardzo, nie wiem, rzadkiego, bardzo drogiego. Mam tutaj otwarty oczywiście card market, w razie czego jakbym trafił jakąś rzadką kartę, to sobie od razu sprawię, sprawdzę cenę, żebyście wiedzieli. Dobra, jakoś słabo mi poszło to otwarcie. Kurwa, wiecie jak jest gorąco? Ja pierniczę. Pozwolicie, że odpalę wentylator, dobrze? Bo po prostu jest tutaj gorąco, jeszcze nagrywam w zamkniętym pokoju, żeby Marcia mnie nie słyszała. Dobrze, jest i dupa Gohana, jest i Towa. Niestety te dwa pierwsze boosterki nie przyniosły niczego ciekawego. Tutaj mamy lidera, którego w sumie też już widziałem, także te karty się będą powtarzać. To jest, to jest Ulong! Faktycznie, <laughs> Ulong był kiedyś takim robotem w pierwszym, w pierwszej sadze praktycznie w Dragon Ballu. Ulong się potrafił zmieniać w różne rzeczy. Chociaż pamiętacie? Ulong nie skończył tego przedszkola, bo chyba był z, zboczoną świnią i został wyrzucony. Także Ulong może się zmienić tylko na pięć minut, a Puar, który ukończył to przedszkole, <laughs> może się zmieniać bez jakiegoś ograniczenia czasowego. Wiecie co? Ten Krillan, ze względu na, na to, że robi Kienzana, ze względu na to, że jest Saginamek i ze względu na to, że się świeci, ląduje do koszulki i dam go bratu. On ma już i tak y, tych Krillanów naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale Krillana nigdy nie za wiele, prawda? No dobra, Gogeta S S J cztery tutaj na okładce, a jeśli chodzi o najdroższą kartę z tego całego setu, to S S J cztery Gogeta to jest właśnie ta karta, którą chcę trafić. To jest karta S C R, czyli Secret Rare. Ktoś ostatnio pytał w komentarzu, o co chodzi z tym S P R i S C R i tak dalej, i tak dalej, bo w tytule filmu dałem S P R. To jest rzadkość karty. Jak ktoś jeszcze nie rozumie, jak ktoś ogląda do tego, jak ktoś dotrwał do tego momentu i nie rozumie. Common to jest C, Uncommon to jest U C, trzydzieści rare'ów tutaj jest, widzicie, sześćdziesiąt, trzydzieści osiem, trzydzieści rare'ów, im rzadziej, tym mniej kart. R to jest rare, czyli rzadki, super rare to jest dwadzieścia trzy tylko kart takich, S P R to jest Special Rare, tylko dziesięć takich kart i trzy najrzadsze Secret Rare, czyli S C R. To są skróty od tych nazw, także polujemy oczywiście na Secret Rare. Udało mi się trafić jednego w poprzednich filmach, który był... Rozwaliło mi to głowę, nie spodziewałem się w ogóle czegoś takiego. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że to nie jest coś, co się trafia, wiecie, jakby no w każdym pudełku. To, nie wiem, słyszałem, że raz na dziesięć czy dwanaście pudełek się trafia jeden S C R, także miałem naprawdę dużo, dużo szczęścia. Jeśli chodzi o tamtą kartę, o, już sobie odkryłem, a nie, to nie jest ostatnia karta. To nie jest ostatnia karta, chociaż mamy tutaj fajnego, a nie, to nie jest podwójny. Mamy tutaj fajnego Pilafa. Ta maszyna Pilafa wygląda tutaj lepiej niż do tej pory wyglądała na poprzednich kartach, no ale niestety ostatnią kartą jest tylko Haze Shenron, który jest, jak widzicie, kartą rzadką, która jest oczywiście bardzo tania. To po pierwsze, ja, tak jak mówiłem, jestem niedzielnym kolekcjonerem, także mnie nie obchodzą karty rzadkie, chyba że są ładne, ale tutaj dużo jest tych Syn Shenronów, Omega Shenronów, Haze Shenronów, generalnie tych smoków, które, no, Niektóre są ładne, ale generalnie nie jestem ich fanem, także... O, patrzcie, tego jestem fanem, patrzcie, jak sobie podciera nosek. To znaczy, że powinna być jeszcze druga część tej karty, ale chwila, moment. Czemu tu jest napisane, że to jest karta sagi Smoków w Dragon Ballu G T? Nawet jest napisane, że to jest Son Goten z G T. Ja widzę, bo po stroju można poznać i po modelu postaci. I czemu tu jest Gotenks? Przecież Gotenks, Gotenksa nigdy nie było w Dragon Ballu G T. G T oznacza Goku tylko. <laughs> Bo tam tylko Goku się bił. Także <laughs> nie wiem, skąd oni wzięli tego Gotenksa i czemu napisali, że to było z G T. O propos Gotenksa, mamy jakiegoś, jakiegoś lidera. Tym razem oczywiście jest tutaj napisane, że to jest specjalna era, czyli taka, której nie było, bo takiego Gotenksa jeszcze nie widzieliśmy. Swoją drogą, nie zauważyłem, że w nowej kinówce pod koniec, znaczy zauważyłem, yy, nie wiedziałem o tym, że będzie, ale zauważyłem to, że w nowej kinówce Super Hero pod koniec, już w tej sekwencji końcowej, to nie będzie jakiś duży spoiler, ale Goten i Trunks znowu zrobili fuzję i było widać, że mają równo palce, tylko nie zobaczyliśmy wyniku tej fuzji, także wydaje mi się, że gdzieś tam na off-screenie prawdziwy Gotenks, ten, ten właściwy Gotenks się pokazał, także, także na upartego można byłoby zaryzykować stwierdzenie, że w filmie pokazał się normalny Gotenks, w sensie nie pokazał, był, tylko że my go nie zobaczyliśmy. Mamy świecącego Bartera, to... O, wow! Cell X! Cell X! A ja akurat o filmie gadałem! To jest karta S R, co prawda, nie jakiś S P R, ale jaka ładna i wow! No niesamowite. Wiecie, jak, jak dużo razy widziałem ten art przed kinówką? Normalnie trafiłem gościa z nowej kinówki. No to jest... <laughs> Jaki fart! Przed chwilą zacząłem gadać o tym Cellu. To jest art, który wiele razy się pokazywał przed, przed premierą kinówki, na jakichś tam spoilerach i tak dalej. Cell... No to nie jest droga karta najprawdopodobniej. Cell the Dark Parasite. To jest karta, która w wersji foliowanej kosztuje jeden pięćdziesiąt euro. Dobra, siedem złotych. siedem złotych to kosztuje. <laughs> No nie wierzę, że trafiłem akurat w momencie, w którym gadałem o nowej kinówce Cella X. Odkładam go sobie oczywiście na bok. Jestem zadowolony, wiecie? Jestem zadowolony ze względu na to, że w końcu coś trafiłem. Ostatnia karta. Ile już boosterów otworzyłem? Pięć boosterów. Zostały mi jeszcze cztery. Cztery boostery, w których miałem szlam na samym końcu. Piąty dał mi coś fajnego. No zobaczymy, bo zostały jeszcze kolejne cztery, także mam nadzieję, że to, że to był dobry omen. To już mieliśmy. Zeno tego już mieliśmy i chyba go nawet sobie... Nie, innego Zeno włożyłem do koszulki. Znam, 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 znam i nie jestem zadowolony z tego, że znam ten art, bo jest naprawdę bardzo, bardzo brzydki. W przeciwieństwie do tego Zarbona, możecie mi teraz, y, możecie mi teraz opluć, ale uważam, że ten Zarbon, mimo tego, że sam z siebie jakby jest brzydki, jest brzydkim potworem, chociaż kto co lubi, jest znacznie ładniejszy niż ten Goku, a twarz tego Goku jest po prostu według mnie taka off-model. Za bardzo przypomina y, superkowy model, którego nie jestem fanem. Dobrze, jest i pan. O! Okej, okej, podoba mi się ta karta. Czy ja już, ja już chyba miałem tę kartę?
Wiecie co? Sprawdzę, czy jest jakiś Goku. Albo najpierw zobaczę, jaką mam ostatnią kartę. Aha. Bulma przygotowuje falę Boruca <laughs> dla Vegety. Don't you shy away. Wersja foliowana. Ach, ej, wiecie co? Ta karta, wersja foliowana, kosztuje dziewiętnaście centów, mimo tego, że to jest tylko uncommon. Czyli ja już chyba miałem tę kartę w poprzednim y, odcinku. Wiecie co? To jest naprawdę tania karta, ale podoba mi się ten art. Tak jak mówiłem ostatnio, urosło we mnie to ubranko tego Goku. To holo też nie jest jakieś bardzo bogate, bo no niby jest to holo, ale no, no ale nie, porówna, nie ma porównania chociażby do, do innych, do tego Gotenksa. Co prawda Gotenks był S P R-em, także nie ma co porównywać do karty U R, która jest kilka rzadkości niżej, więc to holo też jest jakby no, mniej bogate. Ale no chociażby uważam, że w przypadku tego bartera jakoś to lepiej wygląda, nie wiem, może minimalnie, może, może nie wiem, to jest kwestia światła, tak czy inaczej przechodzimy sobie dalej. Jestem zadowolony z tej karty, pod kątem wy- wyglądu oczywiście, bo tak jak mówiłem, nie jest ona jakoś szczególnie droga. Nie, wie, nie powiedziałbym, że w ogóle jest droga. O, patrzcie, trafiłem ją drugi raz i teraz, teraz nie ma holo, także możemy sobie porównać. Widzicie na włosy teraz i na napis. O, teraz widać, że się tęcza robi. Także no jest jakaś różnica, ale no trzeba się przyjrzeć. Na, na niektórych kartach to holo jest po prostu tak od razu widoczne, że aż chce się patrzeć, że aż chce się to wkładać w koszulkę. W przypadku tego Goku, mimo tego, że jest ładny, no to, to, to wygląda trochę gorzej. Okej, okej, w, te, w przypadku tego Goku to wygląda dobrze, plus ma jeszcze bardzo fajny model postaci, ale niestety to jest tylko i wyłącznie karta Common, a tu mam... Ho, ho, proszę bardzo, kolejna karta S R. To nie jest jakaś droga karta, podejrzewam, ale to nie jest w ogóle Gogeta. W sensie to jest Gogeta, ale karta nie nazywa się Gogeta, to jest jakaś karta ekstra, to nie jest karta battle, prawda? Czyli to jest karta, która ma jakiś efekt. Zaraz sobie zobaczymy, ile to kosztuje. Nazywa się to Released from Evil. To by mogło sugerować, że Soul Punisher... O, trzy euro to kosztuje. Jestem fanem. Wiecie co? I zużyłem już wszystkie cztery koszulki. Zużyłem wszystkie cztery koszulki, więc muszę skoczyć po więcej. Nie sądziłem, że do tego dojdzie. Wziąłem sobie jeszcze trzy, mam dwa boostery, może się uda coś trafić rzadszego jeszcze. Wow! Ta karta kosztuje trzy euro, czyli to jest najdroższa karta z dzisiejszego dnia tak naprawdę. Mimo tego, że jakby no nie wygląda jakoś e, niesamowicie. Bardzo ładna jest, gdzie ona jest? Tutaj ją położyłem. Uwolniony ze zła, to by sugerowało, że Soul Punisher faktycznie jest atakiem, który działa tylko na złe postacie, bo wiemy, że Janemba narodził się ze, złe, ze złej energii. Idź, idź, oso. Naprawdę ci tutaj nie potrzebuję, wiesz? Więc ten atak, tak samo jak Genki Dama, powinien działać tylko na złe postacie. To jest taka sugestia, która tutaj została zaproponowana przez nazwę tej karty. Bardzo mi się podoba. Dobrze, fajnie. Jestem naprawdę zadowolony. Nie sądziłem, że po tym, że w ostatnim odcinku będziemy mieli już cztery karty w koszulkach, a zostały jeszcze dwa boostery do końca. Plus ten Cell X. To jest highlight dzisiejszego odcinka, naprawdę. Highlight. O, jest dupa Zarbona. Aż zapomniałem po prostu o tym.
Unison. Co to znaczy w ogóle Unison? To nie jest żaden lider, to jest karta Unison. Co ona oznacza? Nie wiem, czym ona się różni od Battle. Chyba dodatkowe efekty, plus też jest trochę inaczej narysowana. O, to jest fajna karta. Fused Zamasu, lider. Boski przynosiciel ruin. Ruiny. <laughs> No dobrze. W sensie, że robi bardzo źle. No okej, wiem, że... O, jest Iguazu, czyli jego mistrz. Wszystko tutaj już raczej widzieliśmy. I ostatnią kartą będzie... A, to jest ostatnia karta, tak? Chyba niepotrzebnie przynosiłem tyle koszulek. Zostało dosłownie osiem ostatnich... Ile jest? osiem? Nie, dwanaście kart jest w boosterze. dwanaście kart jest w boosterze. Zostało ostatnich dwanaście kart. Także wszystkim fanom Dragon Ball Super Card Game bardzo dziękuję. Podziękujcie wszyscy sklepowi LootQuest. Ja bardzo dziękuję sklepowi LootQuest za tę inicjatywę, za uprzejmość, za możliwość poszerzenia kontentu na moim, na moim kanale. Bardzo, bardzo się cieszę, że coś takiego pojawia się u mnie na kanale i bardzo się cieszę swoją drogą, że też oglądacie, także nie jest to oczywiście jakaś nowość, prawda? W internecie są y, zagraniczne kanały, które skupiają się chociażby tylko na, na tych grach, ale cieszę się, że u mnie na kanale znalazła się grupa osób, spora dosyć, jak na mój kanał, która lubi oglądać te openingi, nawet jeśli nie ogląda, w sensie nawet jeśli nie gra w te karty. I mamy tutaj... <laughs> mamy tutaj, co to jest za saga? Android Saga, Vegeta i Bulma, wiecie co? To dam Marci. Każdy dzisiaj skorzystał. Mój brat dostanie Krillana, moja dziewczyna dostanie Vegeta i Bulmę, a ja mam Cella Xa, który był w ostatnim filmie. Dobrze, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Zapraszam jeszcze raz i po raz ostatni już dzisiaj do sklepu LootQuest. Zapraszam do zostawienia lajka, jeśli filmy Wam się podobały. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Dziś jest dziewiętnasty, jutro manga Dragon Ball Super, także już teraz zapraszam Was na dwudziestego pierwszego, czyli dzień po mandze, pojutrze na godzinę siedemnastą odbędzie się live, na którym będziemy sobie dyskutować, dyskutować, rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Tyle ode mnie, miłej niedzieli, trzymajcie się, na razie, cześć. Ciana.